Witam serdecznie telewidzów Telewizji Głubczyckiej. Dzisiaj Związek Strzelecki gości w Szkole Podstawowej nr 1 podczas akcji Bezpieczny Dzieciak, której jest organizatorem. Strzelcy opowiadają o swoim związku, swojej formacji, którego w zeszłym roku obchodziliśmy stulecie, a do współudziału zaprosiliśmy Inspekcję Transportu Drogowego, Straż Graniczną oraz Żandarmerię Wojskową celem przekazywania młodym osobom, tutaj uczniom tejże szkoły, bezpiecznych zachowań w życiu codziennym.
Dzieci, zobaczcie sobie tutaj. Tutaj macie typowy sprzęt używany w Straży Granicznej w codziennej pracy. Począwszy od kamer, od urządzeń VSC4 do sprawdzania autentyczności dokumentów, czy dokumenty nie są podrobione, przerobione, po różnego rodzaju hełmy, kamizelki taktyczne, kuloodporne, sprzęt taki jak kajdanki, lornetki. Co mogę jeszcze powiedzieć? Możecie tutaj sobie podejść.
Typowo jeszcze kamerkę mamy tutaj, żeby sprawdzić sobie, czasami na przejściu granicznym jest używana, sprawdzić wszelkiego rodzaju ładunki przewożone, jakieś wąskie szczeliny, można to kamerkę sobie skierować gdzieś w dół, czy tam dajmy na to pod samochód ciężarowy, zobaczyć, czy w pojeździe nie ma jakichś tam ukrytych ładunków wybuchowych, czy nie ma jakichś substancji psychotropowych, narkotyków i tego typu podobne rzeczy. Także do tego służą te urządzenia.
To jest Inspekcja Transportu Drogowego. Czym się zajmujemy? Kontrolą dużych samochodów, ciężarówek i autobusów. Czyli jak jedziecie na wycieczkę, na przykład autobusem, to przyjeżdża pan z inspekcji, inspektor i kontroluje, czy autobus jest sprawny, czy kierowca jest wypoczęty, czy macie właściwe warunki i wtedy dopiero jedzie. To wtedy trzeba wymienić kierowcę na takiego, który jest wypoczęty. No jakbyś chciał, żeby jechał i w czasie drogi usnął? Nie? Nie, kawa to nie jest dobra rzecz. Jak stwierdzamy jakiś problem albo coś, to wszystko wpisujemy do komputera. Są też samochody, tak? No przejechanie chyba nie jest możliwe, dlatego że tu jest mało miejsca, a dużo ludzi.
A ile taki samochód kosztuje?
Taki samochód kosztuje około 150 tysięcy złotych. To jest drogi samochód, dlatego że to jest takie jeżdżące biuro. On posiada tutaj agregat, że jest prąd normalnie jak w domu, że jedziemy, a jest pełen prąd, zasilanie. No, pić się chce, jest gorąco, nie? Pokażę wam na zewnątrz jeszcze. Chodźcie. Czym się zajmujemy jeszcze? To jest specjalna waga do mierzenia ciężaru samochodu. Samochód najeżdża kołem na taką wagę i po wjechaniu tu się wyświetla jego masa. Jak ja stanąłem, ile pokazało? 100 kg. No a teraz kolega stanie, ile pokaże? 50. A to dlatego, że minimalna waga, jaka on pokazuje, to jest 50 kg. Jak ktoś waży mniej jak 50, to mu zawsze pokazuje 50.
Jak zważymy samochód, to wtedy bierzemy i mierzymy ten samochód na wysokość. Uwaga! To jest taka minimalna wysokość. Tutaj odczytujemy i teraz tak. Każdy jest mniejszy niż 1,45 m. Kto jest wyższy? Mateusz, stań. Zmierzymy Mateusza, ile ma na wadze, stojąc na wadze, podnosimy lekko. I ile ma? 1,50 m centymetra. A ciebie nie zważymy, bo jesteś mniejszy niż minimalna 1,45 m. O, tu jest kolega wyższy. Wyprostuj głowę, pierś do przodu. Właśnie, o, i już mamy 1,47 m. Dotykamy tam i tutaj odczytujemy. Przeczytaj, ile ma wysokości?
252.
3. Tu jak ta czerwona kreska. No nie do końca, ale zaokrąglamy 253 cm. Czyli 2,5 metra ma taki radiowóz. A po co jest mierzenie wysokości samochodów? Żeby się mieścił pod mostami, wiaduktami. Tu jeszcze mamy jeszcze jedną rzecz, jaką używamy. To jest torba ratunkowa. Jak się komuś coś stanie na drodze, to mamy taką specjalną torbę, że zanim przyjedzie pogotowie, pan ratownik, to pomagamy każdemu rannemu, czyli mamy opatrunki, bandaże, specjalne koce termiczne. Do czego służy taki koc?
Na ocieplanie.
Właśnie, jak ktoś zmarznie, to się go okrywa odpowiednią stroną, bo on jest dwukolorowy. Z jednej strony jest srebrny, a z drugiej strony koc jest złoty.
I dla srebra.
Jak ktoś jest bardzo zmarznięty, to się go okrywa jakim kolorem? Srebrnym do środka. A jak ktoś jest przegrzany, to odwrotnie. Złotym do środka, dlatego że złoty kolor wyciąga ciepło z niego.
Słuchajcie dzieci, tutaj jest, to jest to pałka służbowa wykorzystywana przez żandarmerię wojskową w celach interwencyjnych, tak? Jeżeli na przykład ktoś jest niegrzeczny, to wtedy jesteśmy zmuszeni do użycia takiej pałki. Tutaj mamy radarowy miernik prędkości. Jest on wykorzystywany przez żandarmerię wojskową do łapania kierowców, którzy przekraczają prędkość, tak? Co tam jeszcze mamy? A maskę, no to używamy przed środkami chemicznymi. Jeżeli przeciwnik użyje gazów jakichś, to wtedy żołnierz zakłada taką maskę, żeby ochronić się przed zatruciem.
Jak podoba się? Do wojska się będziesz chciał zatrudnić? Tak? Idziesz? A kamizelkę przymierzałeś? Ciężka, nie?
Halo, halo, jak droga na Opole? Jest
Witam serdecznie w Szkole Podstawowej nr 1. Dzisiejszy Dzień Dziecka obchodzimy bardzo wesoło, bardzo głośno. Jest u nas dzisiaj inspekcja ruchu drogowego. Pokazała dzieciom sprzęt, poinstruowała o takich najważniejszych rzeczach. Jak Państwo widzicie, w naszej szkole jest dzisiaj wesoło i bardzo głośno. Bardzo... Dokładnie tak. Wszystkiego najlepszego wszystkim dzieciom z okazji Dnia Dziecka. Dziękuję.
W imieniu klasy drugiej B chciałabym podziękować wszystkim panom, co tu przyjechali, że mogliśmy poprzymierzać różne kaski, hełm, różne stroje. Cieszymy się. Dzień dobry, nazywam się Julia Korowiecka, a ja jestem Julia Stefku. Cieszymy się bardzo, że Straż Graniczna przyjechała do naszej szkoły podstawowej numer 1.
Bardzo się cieszę, że Straż Graniczna do nas przyjechała. Zakładaliśmy kamizelki kuloodporne i są bardzo ciężkie.
Dziękuję, że Straż Graniczna tu przyjechała do szkoły podstawowej numer 1.